Cześć YouTube, z tej strony ae0Nek. Dzisiaj sobie zagramy następny odcinek Duel of Champions. Zagramy sobie dzisiaj twierdzą, jak się nie mylę. Twierdzą. Twierdzą opartą na łutach szczęścia. Tak, tak. Yy, z Zardokiem. Co gramy z wydarzeń? Z, z wydarzeń gramy Burzę Many oraz Jarmark Cieni. Ze stworzeń gramy trzy goblinki, czte, dwóch asasynów, cztery harpie, gobliny, łowca dwie sztuki, paoseki cztery sztuki, centuriony cztery sztuki, bojowy olifant cztery sztuki, skażony ork cztery sztuki, jeździec sępów czarnej czaszki cztery sztuki, zwierzchnik klanu czarnej czaszki dwie sztuki, łamacz czarnej czaszki dwie sztuki i Zafiria. Co gramy z łutów szczęścia? Z łutów szczęścia gramy dziedzictwo. Coraz bardziej się przekonuję do tej karty, że jest bardzo przydatna. Zawalone mosty, cztery sztuki, obozowiska, cztery sztuki, atak zaskoczenia, cztery sztuki, ołtarz aż jedną sztukę i Grand Final, Grand Final Cut jedną sztukę. Gram z Zardokiem, bo, to, bo ma niezłą pasywkę. Aż do końca tury wybrane stworzenie zyskuje zdolność chyżo, chyżości i szarży. Bardzo przydatna pasywka. Przyjemnie się tym deckiem gra. Zobaczymy jak w praniu, żeby nie, nie zachwalać dnia. A? A? Dobra. Żeby nie zachwalać dnia. A, co my tu mamy? No nie. Tyle sępów czarnej czaszki się nie spodziewałem, że wylosuję. Nie planowałem. Tułego człeguś. Yy, gramy przeciwko Ignatiusowi. Super. Yy, bierzemy sobie flaszkę. Flaszkę. Flagę. I go. Zaraz nas tu pociśnie z piorunka. Piorunka z, z mini obrotóweczki. Z piorunka. Ale żem śmieszny.
Teraz możemy potraktować go w następujący sposób. A to iż dlaczegoż jak? Jak możemy? No możemy to na pewno. I możemy sobie dać sępka. No możemy dać sępka. <clears throat> Co mi szkodzi? Mhm. No chyba kolego się... No właśnie. Ciach, ciach. I wystawiamy sobie następujące karty. Wystawiamy sobie tego, wystawiamy sobie tego, wystawiamy sobie tego. I sobie gramy to. I co na to powiesz, kolego? Pomyśli, o kurczę, co on wystawił? No i... Hmm, łut szczęścia. Ciekawe jaki. Mamy granie Final Cuta. Teraz nam jest potrzebny tak zwany... No ta tam, tam taką dużą krówkę, już zapomniałem jak się nazywa. Mhm. Możemy sobie zagrać to w ostateczności, żeby tego usunąć. No to mi Grind Final Cuta usunie na sto procent. No dobra. Wszystko?
Mm. No dobra, Grind na kota nie mamy. Ale mamy za to czysty stół. Mm, sobie dobierzemy. Mamy ołtarz aż. Git. Wzmocnimy sobie tą linię i graj. Sześć. To, to i to. Zagramy sobie tego, odrzucimy sobie tego, dobierzemy sobie kartę i to wszystko. Mm-hmm. Tego. Mm, I sobie tego zagramy. Piąchę i graj. Nie wiem, co on gra, czy on gra zawalone wieże? Czy nie, zawalone wieże, z tą głupią wieżę w każdym bądź razie. Ale chyba nic nie ma. I będzie G G. No właśnie. Pierwsza gra wygrana. Nie no, słowo talię miałem, no. Nie ma co, nie ma co porównywać. Jedziemy następną rundkę. Yy, czy mnie to satysfakcjonuje ta ręka? Za droga.
I goraj. Co on tu może? No to już możemy być przygotowani na kulki obrotówki. Chyba tylko na kulki obrotówki, bo jeszcze nie widziałem. W sumie dobra, dobra jest ta krusiówka z tej przystani. Graj. No i czym mnie teraz zaskoczysz? <clears throat> Najlepiej gdybyś tego przesunął tu. Bardzo bym było mi na rękę. Zastanawia się. No my możemy dać następny plan. No już wiem, może co zagrać. No właśnie, to może zagrać. Ale i tak mu to nic nie daje. No to mu bardziej daje. Hmm. No już jest do przodu kolega. Kulkę, obrotówkę na pewno nie dostanę kulki. A cztery mogę jeszcze przyjąć. Git. La gitara. Yy, sobie zrobimy to. Będziemy mogli zrobić sobie to na pewno możemy wystawić. Dobrze. Zagramy sobie to.
Co nam więcej dymadzia, damage'u, czy to zrobi, to nam więcej zrobi damage'u. Hmm, tego sobie tu przestawimy. Wystawimy sobie tego i graj. Mhm. Mm, paosek i później tego. Paosek i później tego i sobie tutaj hukniemy. Yy, dodamy sobie to i graj. No taka jest bardzo wyrównana giereczka. Teraz na wombo combo możemy się spodziewać. Mhm. Whoops. Grind Final Cut, powiadacie. Jak Grand Final Cut, to zrobimy sobie to, to i gramy. I G G. Fajnie. Super. Jeszcze pasywki nie używałem. Przyjemnie się gra. Może jeszcze jedną? A ja jeszcze jedną. Co szkodzi? Co mi szkodzi? Mamy taką rączkę, nie zaczynamy, ale może być. Gramy przeciwko Nergalowi. Gramy przeciwko Nergalowi. Powolutku, a do przodu. Co on tu ma za pasywkę? Aha. Licznik okaleczeń ma. No to niech sobie ma. My sobie tu go zagramy.
No, będę musiał to jakoś bronić. Lisza wystawi na pewno tutaj. Co mnie najbardziej, najbardziej to nie bawi. Dobra, żeby nie ryzykować aż tak. Tutaj damy tego i dałem dupy. Jak zawsze. Słabo zagrane jak z mojej strony. Dobra. Mm, źle przeczytałem. Myślałem, że rozmieszczony w rzędzie. Myślałem, że po ataku. Kurcze. Kurcze, blaszka, majaszka. No dobra. Ale nie płaczemy, nie płaczemy. Jeszcze jest to do wybronienia. Oby. <laughs> To. Damy to. Na pewno to. Będziemy mogli tak zrobić to, to idzie asasyn. Tu możemy tego postawić tu. Tego możemy wystawić tu i graj. Mhm. No, oporowo gra kolega. Słabo to widzę. Sterta złota. Ojojojojoj. Niedobrze.
No, pasywkę zużywać na tym. To by... No tak totalnie nie padło. Mm. Jedyna jakaś mądra rzecz przychodzi. Zrobić takie coś. Mm. Wzmocnimy sobie tą linię. Góra i tak upadnie. Graj. No i tak jesteśmy. Yy, przegraliśmy na pewno. Zawalone mosty przydałyby się. Górną linię byśmy jakoś yy, obronili. No wyczyścili. Tu nam padnie ta linia. Ta linia też jest słaba. Ale gramy do końca. Gramy jak najbardziej do końca. Fiu, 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 fiu. Fiu, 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 fiu. Tak. No jeszcze zaatakujemy go. I jedyna sensowna rzecz to postawienie tego tu, ale i tak mnie to nic nie da. Bo i tak wszystkie linie kontroluję i to bardzo mocno. Nawet prawdopodobnie nie dojdziemy, że <clears throat> nie, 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 zadajemy, nie zadamy damage'u. No to fajnie. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Hmm. Możemy tu pana świnię wystawić. Pana świnię. I to wszystko.
No i tak. Nie na początku dałem małego faila. Takiego, takiego tyci tyci. Hmm. No i G G. Ładnie. Ładnie, ładnie. No cóż, YouTube. Deck jest dobry, uważam, i tak. Po, po prostu trafiłem na lepszego gracza z lepszymi kartami. Ja dałem na samym początku fail, ale to już. Nie ma co się usprawiedliwiać. Nie mówię, że miał farna, farta, czy miał lepsze karty, po prostu ja źle zagrałem. No i co? Z tej, z mojej strony to było wszystko. Do zobaczyska, hejka i do następnych odcinków.